Neuroregresing to nowatorska metoda terapeutyczna łącząca trening fal mózgowych alfa i theta z wykorzystaniem urządzenia EEG do neurofeedbacku oraz niehipnotycznej terapii regresywnej i międzywcieleniowej.
Ta unikalna kombinacja technik oferuje wyjątkowe korzyści terapeutyczne umożliwiające szybką i efektywną pracę nad przezwyciężeniem blokad i ograniczeń w rozwoju osobistym oraz identyfikację ich pierwotnych przyczyn.
Metoda ta pozwala na dogłębne zrozumienie podświadomych procesów umysłowych, wzorców zachowań oraz motywacji, prowadząc do zwiększenia samoświadomości, kluczowego czynnika rozwoju osobistego.
Dostęp do podświadomych wspomnień i doświadczeń umożliwia identyfikację i przepracowanie głęboko zakorzenionych przekonań, lęków, blokad, które mogą hamować rozwój i uniemożliwiać pełne wykorzystanie potencjału.
Dzięki połączeniu neurofeedbacku z regresją, neuroregresing nie tylko identyfikuje źródła blokad, ale także aktywnie je przepracowuje na poziomie neuronalnym. Tworzy to nowe, bardziej konstruktywne połączenia w mózgu, wspierając rozwój pozytywnych nawyków i umiejętności.
Po zidentyfikowaniu niekorzystnych wzorców myślenia i zachowania, metoda ta ułatwia tworzenie nowych, konstruktywnych połączeń neuronalnych, wspierając rozwój umiejętności, nawyków i sposobów radzenia sobie z wyzwaniami życiowymi.
Lepsze zrozumienie siebie, swoich motywacji i doświadczeń życiowych dzięki neuroregresingowi może prowadzić do większego poczucia sensu, celu i kierunku w życiu, co sprzyja rozwojowi osobistemu na głębszym poziomie.
Dodatkowo neuroregresing może zwiększać kreatywność i zdolność do doznawania tzw. olśnień, co jest bardzo przydatne w procesie rozwoju i samorealizacji, otwierając nowe perspektywy i możliwości.
Nasza metoda łączy najnowsze zdobycze neurofizjologii z podejściem psychologicznym i duchowym, oferując kompleksowe i holistyczne podejście, które umożliwia trwałe przemiany i rozwój na wielu płaszczyznach.